Ale kaszana, nawet jeśli mamy zapalnik, to wciąż za daleko.
Bez ropy, co Lucius planuje zrobić ze starym polem naftowym?
Nic nie możemy zrobić.
Chyba że zdarzy się cud.
Ha?
Ja wrzucę tam zapalnik.
Co? Czekaj. Nie. Caesar, nie masz na myśli?
Stój, kretynko! Caesar! Kompletnie zgłupiałaś? Zginiesz! Caesar! Stój! Caesar! Możemy stąd wyjechać i nie wracać!
Masz rację, Lucy. Nawet bez ropy wciąż możemy wyjechać i nie wracać. Ale co z ludźmi, którzy nie mają takiego wyboru? Wybacz, ale to coś, co muszę zrobić.
Caesar!
Nie patrz tak na mnie, bo sama zaczynam się bać.
Caesar, ty...